Siemanko, Wędkarstwo Bez Spinki. Witam Was po raz kolejny nad wody, po raz kolejny nad Odry. Słuchajcie, dzisiaj odcinek taki e, dosyć popularny, latem nawet bardzo popularny, e, ale w miejscu, w którym jeszcze nie byłem. W miejscu, w którym tak kilkaset metrów dalej, aniżeli zazwyczaj się łowi. E, jest to dosyć ciekawe miejsce. Wiem, że ostatnio tutaj wyjeżdżały fajne ryby. Nie do końca w tym miejscu, nie dokładnie w tym miejscu, w którym jestem, bo tam, gdzie chciałem pojechać, to e, niestety było zajęte, ale wczoraj był tutaj Piotrek z kolegą i naprawdę fajne rybki powpadały. E, Ja dzisiaj będę z Arkiem, Arek za chwileczkę dojedzie i spróbujemy dorwać się do, do, do ryb, które tutaj pływają, a przede wszystkim naszym celem będą leszcze. Nie będę ukrywać, że naszym celem przede wszystkim są leszcze, aczkolwiek może to być tak naprawdę każda ryba. Co uda się złowić, no to, no to zobaczymy, musicie zostać na filmie. Ja powoli rozkładam się, jak widzicie, piękny wschód słońca za mną. Mamy takie, to może Wam pokażę. Mamy takie podwójne stanowisko. Ja sobie siądę tutaj, tutaj zostaje miejsce dla Arka. No i tak jak widzicie, tak prezentuje się Odra. Bardzo ładnie. Uciąg myślę, że nie będzie zbyt duży tutaj, z tego co widzę, to myślę, że tak czterdzieści pięćdziesiąt gramów, więc powinno spokojnie wystarczyć. Będę łowić tak z tego co patrzyłem się już na pi razy oko czterdziestym metrze, trzydziesty dziewiąty metr chyba sobie zaklipuję gdzieś tutaj, bo to jest tak najgłębsze miejsce. Nie jest to w ogóle najgłębszy odcinek, e, najgłębsze miejsce na tym odcinku rzeki, ale jest bardzo ciekawe. E, no i zobaczymy, może akurat dzisiaj te leszcze będą stały na troszeczkę płytszej wodzie. No i słuchajcie, zaczniemy sobie od samego nęcenia. Na tą okoliczność przygotowałem sobie, zakupiłem sobie karpiówkę, to jest spod, do tego kołowrotek taki osiem tysięcy, na niego mam nawiniętą na końcu żyłkę, ale zasadniczo jest, jest plecionka. Jak widzicie, duże przelotki, gruby kij pięciouncjowy, także będę nim, będę nim łowić. Do, jako spożywkę dzisiaj będę używać Sweet Brown od Feenyxa. Do tego tu, jak widzicie, sporo białych, pinki, pieczywko fluo. Jest jeszcze kukurydza taka, zarówno, zarówno żółta, jak i czerwona, ta o smaku Crab and Krill. No i tą mieszankę też pomieszałem tutaj z mieszanką gliny, gliny rzecznej i ziemi bełchatowskiej, jeden do jednego. I dodałem jeszcze bentonitu. I z tego sobie uklecę wałki i będę nęcić na, o, gdzieś tam na czterdziestym metrze. To jest takie najgłębsze tutaj miejsce. Tak, sprawdzałem na deeperze, też Arek potem jeszcze, yy, Arek jeszcze potem gruntował, w ogóle to już przyjechał. Tam się rozkłada, a tam na, rozkłada, odmierzę na kijkach, to za chwileczkę Wam jeszcze coś powie na temat swojego łowienia. No i co? No i tak jak Wam mówiłem, czterdziesty metr. Nęcimy Hejże ho. Dobra, tak jak wam wspominałem, jestem z Arkiem dzisiaj. Arek dojechał.
Cześć.
Arek dzisiaj wyznaje zasadę albo grubo, albo wcale, tak?
Tak, albo wabank, albo wcale. Jak widać, pięć puszek kukurydzy, które zaraz zmiksuję do spożywki.
Dobrze słyszeliście, pięć puszek kukurydzy na feeder klasyczny, na łowienie leszczy, nie?
Tak, pięć puszek kukurydzy. Tak, no jest odra, jest ciepło, więc ryby będą jeść. I celuję tylko w jedną dużą rybę, tak zwanego ubota.
Tak jest.
Dociążę trochę gliną.
Masz glinę i spożywkę, tak?
Nie, nie, bardzo żółta.
Spożywka taka bardzo, bardzo żółta.
Tak, glina nie wiem jaka, leżała w piwnicy, już tak sucha, że trzeba było ją dosyć mocno domoczyć. Więc do tego jeszcze potem pójdzie bentonit, położę wałki, czyli jak nigdy. No i zobaczymy, co się będzie działo. Ja łowię trzydzieści sześć metrów od brzegu.
Ja troszeczkę dalej, bo czterdziesty.
Ty troszeczkę dalej. Ja tak popatrzyłem, że trzydziesty szósty, czterdziesty to idzie rynna.
Najgłębiej według twojego, według twojego gruntowania, no.
Tak. No i zobaczymy, co będzie. Mówię, no właśnie, zaczynamy miksowanie, więc jeszcze witam w mojej kuchni.
Dokładnie. No to nic, miksuj i, i widzimy się już na łowieniu. Słuchajcie, takie szklanki pięć na siedem, już dwa rzuty przed włączeniem kamery oddałem i powiem wam, że kurczę, tą karpiówką to lata jak zły, jak złe. Nigdy nie nęciłem karpiówkami, zawsze to federami, ale doszedłem do wniosku, że, że skoro i tak tyle nęcę, to może przydałby się po prostu osobna wędka do tego nęcenia na dalsze odległości, żeby tyle się nie męczyć, też nie przeciążać, nie przeciążać tych wędek. I naprawdę czterdziesty metr tutaj nie stanowi żadnego problemu, nie powinien w ogóle, tak, ale no naprawdę bardzo przyjemnie się, bardzo przyjemnie się tym rzuca. Dobra, słuchajcie, dwa razy czterdziesty metr zarzucone, Arek tam jeszcze walczy z zanętą. I co, na haczyku prawa wędka wafter żółty standardową, lewa wędka kanapeczka, to o której wam kiedyś wspominałem, ostatnie dwa albo trzy wyjazdy tak próbuję, taka potrójna, czyli czerwony robak, czerwona kukurydza, ta smak crab and krill i jeden biały robaczek. I zobaczymy. Dwa zestawy na grubo, zanęcone na grubo i zobaczymy, czy ryby też będą na grubo.
Strzał. Jest.
Coś fajnego?
Ale strzał był ładny.
Ale masz coś. Bardzo ładnie. A jak pierwsza ryba jest, jest klenik. Ile zestaw był w wodzie? Kilka minut.
Kilka minut. No, zdążyłem pójść po okulary i wrócić i za chwilę branie.
No, całkiem fajny klenik.
Całkiem fajny.
Pokaż jak tam. Mówi, że żyga kukurydzą, tak?
Złowiony. Tak, o, leje się cały, ale można zobaczyć w podbieraku, że kukurydzą żyga.
No, fajna rybka.
Wypuszcza, wypuszczamy, bo widać, że, że tarłowy.
No.
Więc nie będziemy go męczyć, ani, ani mierzyć, ani męczyć, tylko od razu do wody.
Gratulacje, pierwsza ryba jest, na zero nie będzie.
Dziękuję. Tak, i to ten fajny gatunek.
No dokładnie. Jest ryba.
Też może być klenik, to taki strzał był kleniowy.
Trochę zaparkował tutaj, muszę trochę do góry podholować, bo
A oni tutaj na tej płyciźnie mają gdzie się chować.
na płytkiej wodzie to kurczę. Myślę, że będzie fajna ryba, powiem Ci.
No tak.
No, tak. Sum. Patrzcie, jakie bydle. Jest, sumiasty. Pierwszy czerwca, kurczę, zobowiązuje, nie?
Do nęcania działa.
No, a jak donęcił na sypko, tak?
No, siedem wałków i dwa, dwa na sypko i kolejny klenik najprawdopodobniej.
No, zaraz zobaczymy, co to jest.
Klenik. Nie, leszczyk.
Leszcz jest, no.
Myślałem, że klenik, a to jednak leszczyk.
Kolejny gatunek. No dobrze, dobrze, bo te leszcze by się tu przydały, kurczę, tak szczerze mówiąc. No.
Po, do, po donęceniu no, z piętnaście minut musieliśmy odczekać. Zaczęliśmy rozmawiać o miejscówkach, gdzie tu na ryby pojechać i w tym momencie był strzał jeden i poprawił drugi raz i teraz taki leszczyk ko- koło kilograma, ale bardzo ładnie gruby, nabity.
Czekaj, no. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, nie za bardzo nic się nie dzieje tak naprawdę. Ja tego jednego sumka, Arek klenia i teraz leszcza, ale tak nie powiem, że jest martwa woda, ale zbyt wiele to się nie dzieje. Nie ma podskubowań nawet. Ta ryba ewidentnie, jaka ta, która tutaj jest, stoi bliżej powierzchni, bo co chwilę widzimy spławy. Wydaje nam się, że to są to klenie i że plan jest taki, że obydwoje teraz sobie donęcimy, ale na luźno. Nie będą wałki, tylko zanęcimy sobie na luźno e, z pożywką. Niech ona trochę zasmuży. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Kilka, kilka szklanek rozbiłem na sypką powierzchnię, kilka pozwoliłem dojść do dna i tam zerwałem. No i zobaczymy, czy to pomoże, bo pierwsze donęcanie na grubo wałkami to ewidentnie nie przyniosło żadnego rezultatu, no bo te ryby, które mieliśmy, to były kurcze ryby z przypadku, tak. Suma, to ciężko mówić, żeby to była ryba nęcona. Ten kleń tak samo, arka, no jedynie ten leszcz może zaplątał się, ale jest to poniżej naszych oczekiwań. Jeżeli ta ryba tu jest i no, próbujemy każdych sposobów tak naprawdę, ale jak jeszcze będzie teraz mówi żonglować długością przyponu, może to pomoże. Ja spróbuję zaraz chyba jeszcze zmienić waftersa na, na pelet, może to pomoże. Nie wiem, no może dzisiaj nie jest napisane połowić jakoś super, ale liczymy, że jeszcze jakaś jedna rybka chociaż się zakręci ciekawa. I ta zmiana okazała się strzałem w dziesiątkę. I słuchajcie, tak jak wam mówiłem, zmieniłem na pelet i jest ryba. I też nie głupia.
Coś fajnego.
Przepiękny.
Jest, kleniu, kurczę, no. Rzeczywiście super. Ach.
No, to, to, to jest ryba.
Pelet czyni cuda. No już fajny, naprawdę, kurczę.
Tylko żeby jest tak delikatnie wpięty już.
Ach, i to jeszcze na, bez ten, bez zadziorze, nie?
No.
Piękny klenio. Zmierzmy go sobie. pięćdziesiąt. Czekaj, żeby ładnie jakoś. pięćdziesiąt jeden, żeby nie naciągać. Żeby nie naciągać, to już trochę przeszło, ale pięćdziesiąt jeden. Czyli mój nowy rekord. O centymetr poprawiony, pięćdziesiąt jeden klenik piękny. Jeszcze raz wam go pokażę. Patrzcie, jaki pysk. Piękna ryba. Naczekałem się, ale kurczę, widzisz, zmiana, zmiana na pelet się popra-, popra-, ten, tyle, tyle czasu siedzieliśmy i nic.
Warto było. I nic.
Zarzuciłem chwilę i od razu.
Zero.
Dobra, pakuj go. Kilo sześćset. Dziękuję bardzo. Oh yeah! Zasypane, nasypko, nawałki, robaki, takie, srakie, kukurydza, kurde, czerwony, nic, kurde. Założyłeś pelet najtańszy, kurde, jak go kupiłem na wagę, to jest taki, wiesz, najbardziej chamski, taki już, co prawie go można nazwać, kurczę, nie peletem, a granulatem. A i co? Nie jest? Można, można. Dzikie, rzeczne ryby. I powiem Ci właśnie, że to jest ten powód, dla którego e, lubię łowić na dwie wędki. Bo to jest ten moment, kiedy byś, wiesz, siedział, kombinował, kombinował, a tę drugą wędkę rzucisz i czekasz, będzie albo nie będzie, nie? Trafi się, jak się nie trafi, to nie, ale jest duża szansa, patrz ile możesz tak, wiesz, oczywiście możesz wszystko na jedno, na jedną wędkę opędzlować, nie? Możesz sobie zmieniać co chwilę przynęty, nie? Ale taki cztero-pięciogodzinnej zasiadce, ile mogę sobie tutaj zweryfikować, jeżeli chodzi o jedna wędka pelet albo, albo wafters, a tutaj, wiesz, wszystkie kombinacje jakieś tam na haczyk, robaki, nie robaki, kukurydzę, inne cuda na kiju, nie? Słuchajcie, tak się patrzymy, tamta chmura, no nie wygląda najbardziej optymistycznie. Nie wiem, czy nas zleje, byleby nie grzmiało, pokropić może, bo suchy nie jesteśmy, ale kurde, no, może być ciężko dzisiaj z powrotem. No jak widzicie, złapał nas deszczyk, ale to będzie chyba tylko taki przejściowy, nie zmokniemy tu zbytnio. Już, już, a jak w ostatnim rzucie? Już się zwijamy tak naprawdę.
Tak, <laughs> podniosłeś wędkę i w tym momencie rybę mam na
I mówi, że jest ten, że jest ryba. Dobra, ja składam podbierak w takim razie jeszcze raz z powrotem.
Pokaż gagatkę.
Mam i ja. <laughs>
No też jest sumik, kurczę.
Jest.
Taki też jest czterdzieści centymetrów.
Nawet nie mam. trzydzieści parę.
No, no. Już była nadzieja, że jest kleń w ostatnim rzucie, a to, a to w ostatnim.
Albo leszcz, a tutaj
No i co, moi drodzy, e, wędkowania nastał kes, tak? Bo kurczę, w ostatnim rzucie tak naprawdę zwijałem, czy miałeś jeszcze, miałeś jeszcze suma.
rybę.
Pierwszy myśleliśmy, że to kleń po cichu, ale kurczę, no niestety, niestety sum, no ale jest to trzeci gatunek dla ciebie, tak?
Niestety sum. Tak.
Dzisiaj tak naprawdę sumy, klenie i leszcz, tak? No wyniki, wynik nie jest oszałamiający, bo ja złowiłem dwie ryby, ty złowiłeś trzy ryby na chyba pięć godzin łowienia, więc no, nie jest to powalający wynik, ale z drugiej strony tak rozmawialiśmy sobie, że to jest chyba maks, co się dało wyciągnąć dzisiaj z tej wody tutaj w taki sposób, jak łowiliśmy, bo nie było dużej konkurencji, tak naprawdę byliśmy sami na całym odcinku tutaj, pływali tylko ludzie pontonami chyba za sumem.
Trzy.
Federowców nie było, więc sypaliśmy naprawdę bardzo dużo, bardzo grubo, zarówno ja, jak i ty.
Nie.
Na początku postawiliśmy kulę.
No tak, tak, taktyka była albo grubo, albo wcale, więc było wcale.
Tak, potem, no pra, prawie wcale, coś, coś się udało, nie?
Prawie wcale.
Ale e, później zobaczyliśmy, że te ryby się spławiają po powierzchni, to było też dosyć istotne i zaczęliśmy sypać na luźno, tak?
<laughs> Na luźno.
Czy podawać, ja podawałem klankę luźnej zanęty i dopadał do dna, albo rozbijałem nawet o, o powierzchni i zrywałem od razu, ale to nic nie przyniosło, tak samo.
Nie, to ryby były po prostu z przypadku. Oglądaliśmy klenie, leszcze, nawet suma spławiającego się, podejrzewam, że jeszcze był w tarle, bo zawijał ładnie ogonem, no i ryby z przypadku.
Tak. No wszystko to było tak, jak mówię, że ryby z przypadku, tak? Ciężko mówić to o wypracowaniu.
Jak zeszła do dna ryba, no to już było branie.
Podejrzewamy, że ryby jest tutaj sporo, tak? Ale ona stoi albo w, w, półtoni, w półtoni, tak?
Albo przy, albo przy samej powierzchni.
Albo przy powierzchni i ciężko jest się do niej dobrać tutaj federem. No jeszcze myśleliśmy, co by było, gdyby Arek przyjechał na przykład z maczówką, tak? Gdyby zaczął łowić maczówką, bo takie warunki dzisiaj na maczówkę były całkiem fajne.
No idealne, bo nie było wiatru, te, ten uciąg był taki na trzydzieści gramów z kolcami, myślę, że też by stało.
Tak.
Łowiliśmy na pięćdziesiąt i sześćdziesiąt, ale to w ogóle nawet nie ruszyło, tylko wpadało w tym samym miejscu, a przednie woda, mam wrażenie, że całkowicie stała.
Tak, ale to... No. No i jak mówi się to, co woda daje. Dała nam dzisiaj pojedyncze ryby. Ja jestem zadowolony, bo słuchajcie, P B klenia pięćdziesiąt jeden, bardzo fajny kleń. Jestem z tego tytułu bardzo zadowolony. Pierwszy mój rekord, pierwsze P B w tym roku. Siedziało się bardzo przyjemnie na sam koniec, tak jak mówiłem, że już kurczę, szkoda nawet się zwijać, bo mimo, że ryby nie biorą, bo naprawdę jest super.
Wie.
Bardzo przyjemnie się siedzi, super czas spędzony nad wodą.
Tak. Nie ma, nie ma upału, jest cieplutko, można posiedzieć. Co, co więcej, nie trzeba jechać na Debro, bo sumy są nad Odrą i to w tej samej ilości.
Dokładnie. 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 Widzieliśmy tutaj bardzo dużo, przede wszystkim sumy i, i kleje się spławiały.
Dokładnie.
No dobra, słuchajcie, nie przeciągając, jeżeli Wam podobało się, to poproszę łapkę w górę, a jeżeli jesteście ciekawi kolejnych produkcji, to zachęcam Was do subskrypcji. Tymczasem zawijamy się. Do następnego razu nad wodą.
Jedziemy do domu. Na razie, cześć.
Cześć!